Niespełna roczny Vincent na co dzień mieszka ze swoją mamą, Joanną Opozdą. Okazuje się jednak, że Antoni Królikowski także podejmie walkę o syna. W ostatnim czasie ucichła medialna burza pomiędzy Antonim Królikowskim a jego byłą partnerką, Joanną Opozdą. Nie oznacza to jednak, że wszelkie kryzysy zostały zażegnane. Wciąż trwa walka o syna dawnej pary, Vincenta. Właśnie wyszło na jaw, że aktor nie zamierza się poddawać w walce o kontakt z malcem. Antek Królikowski i walka o syna. Małżeństwo Joanny Opozdy i Antoniego Królikowskiego rozpadło się jeszcze przed narodzinami Vincenta. Rozstaniu towarzyszyła medialna burza i publiczne przepychanki. Jakiś czas temu jednak głosy na temat tej dwójki ucichły. Ostatnio Antoni Królikowski świetnie bawił się ze swoją nową ukochaną. Tymczasem Joanna Opozda nie tylko wróciła do zawodowej kariery, ale przede wszystkim skupiła się na wychowaniu ukochanego syna, który obecnie ma niespełna rok. Jakiś czas temu świeżo upieczona mama zarzuciła byłemu partnerowi, że ten nie tylko nie interesuje się synem, ale także nie płaci alimentów. Sprawa nie została ostatecznie wyjaśniona, jednak okazuje się, że Antoni Królikowski zmienił swoje podejście i postanowił zabiegać o syna. O planach aktora opowiedziała osoba z jego bliskiego otoczenia w szczerej rozmowie z Na żywo. Okazuje się, że Antoni Królikowski nie tylko zdystansował się do medialnego życia, ale także zaczął nad sobą intensywnie pracować. Antek zgłosił się po pomoc do specjalisty. Uczęszcza na psychoterapię. To indywidualne sesje w nurcie psychodynamicznym, gdzie pracuje się nad przyczynami obecnych kłopotów, tkwiącymi głęboko w podświadomości, wyznała osoba z najbliższego otoczenia aktora. Okazuje się również, że aktor, który od dłuższego czasu słynie z beztroskiego podejścia do codzienności, pragnie ułożyć swoje życie i dojrzeć.
Antek jest zdeterminowany, by ułożyć swoje sprawy, wreszcie dojrzeć i zacząć wszystko na nowo, zdradziła osoba z bliskiego otoczenia aktora. Czyżby nowe podejście do życia było zasługą nowej partnerki? W końcu ostatnio Antoni Królikowski wyznał, że to Izabela daje mu siłę. Jak myślicie? Co na to wszystko Joanna Opozda?